Cześć, z tej strony dodomin, witam was w pierwszym odcinku z gry Telling Lies. Yy, o co chodzi w grze? A może niektórzy już wiedzą, bo w ogóle gra jest nowa, bardzo nowa i niektórzy już youtuberzy to nagrywali, ja nagrałem trochę później, bo miałem problemy z zainstalowaniem gry. Yy, I co? Gra jest tak jakby sequelem Her Story. Chciałem też to nagrywać, ale gra jest tylko po angielsku, co było dla mnie problemem, bo aż tak angielskiego nie znam, żebym tam się połapał. <clears throat> I co? Mamy tutaj taki, taki ciemną grę po prostu. I co? Mogę już zacząć po prostu. To się tam wszystko... Kurde, mam katar. To tam wszystko się zrobi. I co? Chodzi w tej grze o to, że mamy cztery osoby, które nagrywały jakieś tam relacje swoje. Dzięki tym relacjom możemy potem odpowiednie słowa klikać, które nam będą pokazywały kolejne filmy. I z tych tam pięćdziesięciu dziewięciu jakichś tam małych kłamstewek musimy zrozumieć, o co chodziło w jednym dużym. To jesteśmy w ogóle my. Yy, jesteśmy tacy o, tacy, taka spoko gierka. Tacy ładni jesteśmy i w ogóle, ha ha ha. I pierwszy odcinek będzie taki na początek do obeznania, bo tutaj dużo trzeba czytać. Trochę już patrzyłem, o, nazywamy się Karen, mamy bardzo długie hasło. Oczywiście tym hasłem jest dodomin raz, dwa, trzy. Nie no, oczywiście żartuję. Coś tam jeszcze przeszukujemy, przeszukujemy, ale to jesteśmy my. A, dysk zewnętrzny. Okej. I tutaj nam pokazuje, że mamy... Jeszcze co wpisać, to jest miłość. Tak, gra jest po polsku. Ha, możemy też pisać po polsku, ale super. Jestem zadowolony. Tak, co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś baterie, to jest nieważne, jest niedziela, jest dwunasta. Tutaj mamy pasjansa. Możemy sobie go układać, na razie tego nie będę robił. Tam, tu jest Simple Memo, ale to nie działa. A jednak działa. Tutaj można sobie zapisywać jakieś rzeczy. To będzie dość przydatne, żeby coś tam sobie pisać. Tutaj mamy głośność klawiatury, otoczenia programów, muzyki i napisy. Oczywiście wszystko włączone. No dalej mamy kosz. W koszu mamy jakieś obrazki takie, proszę bardzo. To są takie jakieś obrazy, nie wiem dlaczego. I tutaj mamy, witamy w systemie operacyjnym Castle. Castle to system operacyjny open source, który pozwala zachować prywatność i anonimowość. Wczytywany jest z głośników zewnętrznych i nie zostawia na sprzęcie żadnych śladów użytkownika. Castle ma wbudowane kilka aplikacji. Hmm, dobra, wymagania sprzętowe to nie. Wszędzie działa. Castle nie zmienia konfiguracji żadnego z komputera, nie korzysta z zainstalowanego wciąż. Dzięki temu można go używać na swoim komputerze, na komputerach znajomych czy na komputerach znajdujących się w bibliotece publicznej. Mm, dobra, używając zainstalowanego na nim systemu operacyjnego. Mm, dysków twardych, dobra, dobra. Ostrzeżenie Castle nie chroni przed zmodyfikowanym sprzętem. Unika używania na podejrzanych komputerach. Castle nie... Ona też, patrzcie, ona też czyta chyba. W ogóle to jest ciekawe. Okej.
Wszystko zrobione. To co? Wchodzimy do dyskusji, tutaj mamy jakieś coś, podsumowanie, ręka wydarzenie reportujące, tak, tutaj mamy o co w ogóle chodzi. Mhm. Dobra, no to raczej to się kapnę, nie będę tego czytał. O, wile, oto szczęśliwy wyciąg z bazy Retina. Coś tu niby jest. Przesłanie danych, dobra. Przesłanie danych przez ten program spowoduje wyczyszczenie dysku twardego, zrób to zanim cię aresztują, bo na pewno nie dojdzie, znajdziesz sobie sprawę z tego, prawda, nie zaszkodzi też, jeśli spalisz to sobie uniesiesz, dobra, zniszczysz ten sprzęt po prostu, okej. Okej, i tu coś jeszcze mamy, a, to jest nasza główna ta, to jest serwer bazy danych, czyli serwer bazy danych i to to jest to samo. Dobra, wyszukujemy pierwszą miłość. Mamy cztery różne, o, tu już widać, że babka niezła jest, dobra. Oglądamy pierwsze. Z księżyca miłość aż się wymyka.
Honeymoon keeps it shining in June. Your silvery beams
Nie będę tego czytał, bo ja się zaśmieję, naprawdę. O Jezu.
we'll be cuddling soon.
O, i teraz mogę stopować, na przykład przyszybszać, tak? Tutaj mogę na przykład, o tak, klikać spacją, dobra.
Funny.
Śmieszne.
I only sing when I'm in the dark or in the bath.
Świąt wtedy, gdy jest ciemno albo kiedy się kąpię. No jakoś. Dobra, może... Nie. A, to już koniec, okej. Tworzenie wideo, tak. Dobra, tu nic ciekawego nie było. Tu mam jakieś w ogóle pasowania. No bo tutaj mamy kolejną rzecz.
Fever, yeah, I burn forsooth. Captain Smith and Pocahontas, well, you know they had a
Zastanawiam się, czy to jest gra osiemnaście plus. <laughs> Dobra. Trochę...
oh, I'm his missus.
Nie, nie chcę.
Special.
Co, co, co?
That was special.
To piękne przeżycie.
Won't you treat
A! A! Co jest to nie tak? Dziewczyno.
Now you've listened to my story.
A!
Point that I'm
No się śmieje, no dobrze. <laughs> O Boże. Dziewczyny potrafią rozpalać.
Yeah, thank you.
Tak, chyba jakoś sobie poradzę, dziękuję.
Oh, stay, stay.
Nie zostań.
Be with me. I, it's nice to have you.
Zostań ze mną, fajnie jak ty ze mną jesteś.
Watch me sleep.
Chcę przy tobie zasnąć. What the fuck? What the fuck?
Good night, David.
David, to jest to! Tego szukałem! To jest, to jest to, czego szukałem. Stop. Stop. David. O w dupę. Dopasowania sześćdziesiąt! A, dobra, lecimy jeszcze miłość. Dawaj tą miłość. Teraz ty.
Me for love for thirty years, and I'm not gonna do that to
Ja, ja nie zrobię tego Albercie. Dużo jest Albertem? Dużo jest od cholery. Dawaj miłość, to tak. Gdzie mamy nasz Albert? No Jezu, zapomniałem, jak on się nazywał ten inny. David. Dawidzie. Cholipka. O, to jest trochę dziwnie zrobione. Z tego co widzę. Dobra, mamy dwie osoby, elo. Nie, stój. Ty jesteś... Nie. Będę musiał potem powiedzieć o tym.
for love for thirty years, and I'm not gonna do that
Będę musiał potem sprawdzić, czy ta gra na pewno nie jest osiemnaście plus.
to Alba. Look, I'm not talking about any, just don't, don't send me underwear. Okay, well, give us a warning next time, 'cause it freaks Alba out when you just show up. Okay, I gotta go to work. Happy Valentine's.
Czyli jakiś Albert wysłał jej ciuszki, znaczy bieliznę. No Boże.
Between love and obsession? No. And what's the difference between obsession and desire?
Jaka jest różnica pomiędzy obsesją a pożądaniem?
I don't know. Do you think this feeling can last forever? You mean like forever?
Dobrze, że nie mam takiego czegoś, co <laughs> patrzy, gdzie, w jakim momencie właśnie patrzy się oczkami moimi. O, to koniec. To było słabe. Dobra. To już widziałem, a tu coś jeszcze nie wiem. A nie. Dobra, to teraz lecimy jak... Tu mamy jakieś zakładki, pozycje. Dobra, to na razie jest nieważne. Albert. Albercie. Nie? Cholipka, co to było? Albi. Albi, o Jezus, Albi. Bo nie może być Albert. No dobra, niech będzie.
Oh, well, I got Alba ready for camp. Made Her a spectacular lunch.
Alba to jest jej córka?
No P B and J, otherwise she has to sit at the peanut table. At work, I pulled a messy code blue back from the brink and administered a sub-Q insulin that my patient didn't even feel. Picked Alba up, made her dinner, soup, because her tooth hurts. And then we had to watch a Disney princess movie because Mama sent us the damn box set. Hey, can I call you back after Alba goes down? It's late. I gotta get her in the bath. All right. Love you.
Dobra. Mogę jakoś
You back after
jeszcze bardziej zeskipować, a...
because her.
O! Boli ją ząb. Ciekawe, czy coś sobie szuka. Oliwka. Jakbym napisał toothache po prostu, jakby było po angielsku, to pewnie by coś mi się wybrało. Albi. Dobra, niech będzie ten. Eee, Albie. Powiedz, że dobrze. Dawaj, to jest jeszcze jakieś nowe.
You know, I mean, Alba loves having her there, honey.
Ja już to wersję skąd ten gość jest tamtą dziewczyną, mają razem dziecko. Yy, I na razie tyle. <laughs> Włączyłem? Włączyłem trochę.
Help. She's an extra there to help. She's an extra pair of hands.
Mogę pomóc, dodatkowa para rąk. Aha, czyli on chce pomagać w wychowaniu dziecka, tak? <gasps> Laura! Kolejne imię. Elo, mamy. Laura. Easy. Słonia. Laura. Kozak. Nie mogę sprawdzić, mogę sprawdzić, która jest godzina dziesiąta czterdzieści. Dobra. No, mamy cię, gnojko. Teraz ty.
Okay, Mama, could you go check on Alba in the bathroom, please? Sure. Bye, David.
Powiedziała by David, ale to jest tylko do zobaczenia, no to słonia.
God. No, you're not. And she's right. That's what's so unfair.
Bo oni tu z kimś gadają, tak? Poradzę sobie już dobrze. Wstydziła w tym czasie trochę złoczyńców. <gasps> Czyli jej mąż jest jakimś... Kimś. Kimś jest. A to mogę sobie zobaczyć, coś ważnego nie będzie. Nie ma nic ważnego.
I wanted Alba to be one of the more modern heroines, but Mama bought the costume.
Chciałem, żeby Alba była jedyną z...
So. I love it. And she loves it.
Jej się podoba, wygląda tak pięknie. Halloween jest ważny dla dzieci. Chciałam, by uczyła się wyjątkowo. Dobrze, mamo. Kochanie, może jej słowa w swoim pokoju. Nic jej nie będzie, słuchaj, mamo, zostaw, dobra.
And he's
Dawid jest tu, pracuję teraz, zawsze pracuję. Gdy przychodzi, oczekuję, że będzie zawsze uśmiechnięta. Mamo?
No cóż, opryskliwa. Wow. Muszę przyjść na święto dziewczyny szkolne przedstawienie. Wysłałam ci datę. Biuro upierało się, że jesteśmy silną rodziną. Nie, nie jesteśmy. A, na górze mam czas. Musimy powiedzieć ten raport obok naszych czegoś tam. Wpiszę raport. Muszę lecieć. Hello. Bye. Dobra. Tu są chyba... Nie, jeszcze jedno. To potem... To i potem raport.
Alba's so happy to have her here.
Zobaczcie, że ma przy sobie babcię. No jeśli naprawdę jest chora.
I guess if she really is sick, then it's better that she's here instead of all alone in Texas, you know?
No dobra, już zapomniałem, co mam sprawdzić. Skipuj, no nie ma sensu tego oglądać. Pal się. Co? Nie masz prawa być zazdrosny. Dobra, co ja miałem sprawdzić? Napiszę chora. Elo, mamy, że chora. Dlaczego baba powiedziała, że ktoś jest tam chory?
He was ill or something, and couldn't find anyone to cover for him.
Byłem chyba chory, o ile znać kogoś, żeby zastąpił w pracy.
So he brought me with him, and he put me in the fish tank.
Więc zabrał mnie ze sobą, posadził mnie w akwarium. To poczekalnia.
That's the waiting room for most of the
Akwarium.
day.
Nie pamiętam. A to długie pięknie przychodzi. Funkcjonariusz jest zyskana piękne długie włosy. Jest podejrzaną, albo nie mam pojęcia, płacze czy raczej płakała. Seksowny strój, duży czarny płaszcz, bo to się mokry. Czytam na szybko, bo naprawdę. Przychodzi mężczyzna, czarny garnitur, krawat, jest lato, wszyscy na... są strasznie przypoceni. On jest z chluchy, idealnie. <laughs> Agent F B I. Dobra, F B I. F B I, mamy F B I. F B I, pamiętać, F B I. Aha, właśnie taki facet chce być, no. Wystarczy porozmawiać. Dobra, chcę powiedzieć, nie opuszczę. Wiem, że to kłamstwo. Niespokój.
Performed Giselle in Paris, I know this.
Co? Jaki balet?
Performed
Że ktoś się jeszcze powiedział. O, jest coś o balecie. Dobra, ale to zaraz. Tu mamy coś od... A, dobra, to Davidzie. To ja dopiero Albiego chyba robię, tak? To jest cisza, tak? Nie. Wait, Albiego już zrobiłem.
A, to trzeba tak. Dobra, tak trzeba chodzić. Jest głupio zrobione, dobra. Mm. Teraz to coś.
Yeah, but I mean, it worked, because I think he resigned like a week later.
Ale...
All right, let's keep it classy, guys. These people are looking for any excuse they can find to make us the bad guys. Let's not paint a target on our backs.
We hear you, David.
Um, yeah. Suppose if you're fast on your feet.
Czy oni chcą się gdzieś włamać?
Selena Motor.
Do zaworów. Ale palniki były chyba bardziej skuteczne. Palnik mi się skojarzył z przecinaniem po prostu, ale nie wiem, czy to jest to samo, czy po prostu coś. Jeszcze raz w prawo tutaj. Tak, to chyba tutaj w prawo. <laughs> Zatrzymaj się gdziekolwiek. Gdzieś tutaj? Tak, tam gdzie będzie wolno, nieźle. Wiedzą, że przejdziemy, aha, dobra, do roboty. Ostro, ostro. Ale żeby nagrywać, no to ja nie wiem.
And the bear looked really ill.
Niedźwiedź był poważnie chory.
But the two girls, they couldn't bear to see him like that, so they took him into their house and they gave the bear some water and they gave him food.
Dwie dziewczynki nie mógł zostawić go w takim stanie. Nie, zabrałem więc go do domu, gdzie dałem mu wodę i pokarm. No i pokarm, dawaj szybciej. Czego robię szybciej, żeby więcej obejrzeć po prostu. A ja to czytam, wy też możecie sobie czytać, bo to jest na spoko do czytania. Tak, dobrze, jak też dobrze później tego lata. I w ogóle są cztery osoby. Cztery. Najważniejsze osoby. Pomóżcie mi, pomóżcie mi. Dziewczynki próbowały mu pomóc, lecz nie mogły go uwolnić. W ostateczności wyciągnęły nóż i odcięły białą brodę staruszka, uwalniając go. Zbiegł do lasu.
Yummy. And so they
Zareagowały. Oplotły sznurek z szarf, ze wszystkich się rzuciły staruszkowi. Zobacz, sznurek wciągnęły go na brzeg. Staruszek znów je okrzyczał. Wściekły, dobra, zasnął, a następnie biegł do lasu. No, dobra, w lesie. Straszyły się. Hmm, wzywając głośno pomocy. Pomocy, niedźwiedź próbuje mnie zabić. <laughs> Gigantyczny niedźwiedź, no i to ja rozumiem. Niedźwiedź to jest spoko. Dobra, jednak to nie ignorując jego prośby. Zamknięcie ludzkie zapis serca. Staruszek, o, coś do mnie piszą.
bear transformed
Fuck. Fuck. Co tam? Piszą?
into a handsome
Nie, dobra. Przystojnego księcia.
Książę wyjaśnił, że rok temu stary rzucił na niego zaklęcie, po tym jak ukradł jego skarb. Poślubiła z księcia i wszyscy żyli gówno. To jakieś dziwne. No gadaj coś, gadaj. A, bo on teraz tak wiecie, gadają, ale nie słyszę tej osoby, z którą on dzwoni. To jest problem. Teraz się zadziwił.
Sleep.
Patrzyłem, jak spała. Wszystko w porządku? Wszystko w porządku, gościu. Tak. Steven! Dobra, mamy Stevena, Elo. Mamy. Steven. Stephen. Co? Emma, Stephen, dobra. Mamy was wszystkich.
Investigation.
Emma. Ujezu, jak się wkurzy. Dobra. Ja chcę... Emma napisze, nie? Ale żeby napisać David, to będę miał już większy problem.
Yeah, Steve.
Dawaj mi Steven. Mamy Stevena, no i gitarka. Steven. Emma. E. M, A. Kurde, jak dużo masz napisałem. Zakładek nie mamy, bo zakładek nie robi. Tutaj mamy coś. A, słowo chora. Eee, czy ja już znalazłem wszystko ze słowem chora? Nie, jeszcze jedno.
She's ill.
Jest chora. Demencja, dobra, elo, sprawdzamy. <laughs> Będę sprawdzał wszystkie tak sobie wyrazy. A, dobra, okej. Okay. Co się stało?
Nowa Alpaka Kabaczek zasubskrybowała kanał.
Co się stało właśnie? What? Jaka alpaka kabaczek? X D? Nie wiem, czy wy to słyszeliście. What? Dlaczego to się stało? God damn it? Znaczy...
She's ill.
A? Muszę zobaczyć, o co chodzi. Która jest godzina? Szybko. Dobra, jeszcze dużo czasu. X D. Dobra. Ostatnia osoba, jaką sprawdzamy. No ma demencję, to już wiem, że ma demencję. Dobra.
Nie mogę już bardziej przewinąć. Nie. Oni to gadają, nie was rozumiem. Dobra, do dwóch, to po dwójce się w sumie spoko. Żadnych tajemnic. No tak, żadnych. Dobra, ja nie chcę nikogo pobudzić, tak. Dokładnie. Kocham cię. No i spoko, ja ciebie też. Też cię kocham, gościu. Dobra, skoro mamy wszystko, yy, ale w tym odcinku to i tak będzie na tyle. Yy, co mi się włączyło? Yy, więc widzimy się jakby w kolejnym i cześć.